Magiczne właściwości dzwonka świątecznego. Okres świąteczny sprzyja kupowaniu ozdób i dekorowaniu nimi domów. Zapewne wielu z Was jest w posiadaniu dzwonka świątecznego i warto poznać jego magiczne właściwości. W dzisiejszych czasach najpopularniejszą formą oczyszczania pomieszczeń ze złych energii i istot jest okadzanie dymem z białej szałwii. Musicie jednak wiedzieć, że sposobów pozbycia się złego jest wiele i jednym z nich jest wykorzystanie dzwonka świątecznego. Warto więc przygotować się do celebrowania świąt Bożego Narodzenia między innymi poprzez oczyszczenie domu przy pomocy tego narzędzia. Jak to działa? Dźwięk dzwonka świątecznego emituje fale o częstotliwościach, z którymi negatywne energie nie rezonują, zatem dzwoniąc nim sprawiamy, że uciekają one w popłochu. Jest jeszcze jedna kwestia. Dźwięk emitowany przez dzwonek i samo użycie dzwonka było praktykowane od niepamiętnych czasów w celu przywołania pozytywnych istot i energii. To zaproszenie naszych niewidzialnych pomocników, którzy przybywają z pomocą bez względu na religię przez nas wyznawaną. Oczyszczają naszą przestrzeń z tego, co złe i wypełniają ją pozytywną energią dobra. Jak wykonać oczyszczanie dzwonkiem świątecznym? Pierwszych stań w dowolnym miejscu domu lub mieszkania i poproś o pomoc oraz przewodnictwo istoty duchowe i energię, w które wierzysz i z którymi masz najlepszy kontakt. Wyraź intencję oczyszczenia domu ze złego, a wprowadzenia dobrej energii. Drugie, zacznij dzwonić i poruszaj się po nim w kierunku odwrotnym do ruchu wskazówek zegara, możliwie jak najbliżej ścian. Trzecie, gdy wrócisz do miejsca, z którego zacząłeś, wyobraź sobie, jak cały proces oczyszczania i zaszczepiania dobra rozprzestrzenia się z twojego domu na całą twoją posesję, później okolice, całe miasto, kraj, w którym mieszkasz, kontynent, całą planetę, kończąc na wszechświecie. Czwarte, gratulacje! Oczyściłeś swój dom z negatywnej energii, a wypełniłeś go energią pozytywną. Teraz chciałbym dodać krótki komentarz odnośnie metody. Jak zapewne zauważyliście, przy okazji oczyszczania własnego domu można też wyrazić wolę, by zadziało się to również w innych miejscach wszechświata. Jak wiemy, dobro powraca, więc praca na rzecz poprawy sytuacji także w innych miejscach na pewno nie pozostanie niezauważona. Wróżbita Łukasz Wencka.